Robimy to wieloaspektowo w różnych obszarach, zresztą na apel rządu, ale też z potrzeby serca. No, czujemy się odpowiedzialni za przestrzeń, miejsce i ludzi, wśród których funkcjonujemy, za, za kraj, w którym jesteśmy i e, można te działania podzielić na e, taką naszą produkcję i nasze działania wewnętrzne. To przede wszystkim jest środek biobójczy, płyn odkażający, który w skali około trzydziestu tysięcy litrów na dobę jest produkowany przez naszą spółkę NitroErg. Dla spółki NitroErg jest to produkcja nowa, bo my się tym nigdy nie zajmowaliśmy wcześniej, ale taka jest potrzeba chwili. W związku z tym ten płyn dystrybuujemy przede wszystkim wśród klientów instytucjonalnych, czyli częściowo w darowiznach trafia to do służby zdrowia, częściowo do instytucji pomocy społecznej, ale też do służb, które zajmują się likwidacją skutków tej epidemii, są, walczą w pierwszej linii. Sprzedajemy klientom instytucjonalnym, nie jest dla, w, w sprzedaży takiej, powiedzmy, dla klienta detalicznego. Poza tym to są rzeczy takie, które już wiele firm robi. Zaczęliśmy to trzy tygodnie temu, czyli produkcja masek chirurgicznych w firmie, gdzie mieliśmy kompetencje do tego, gdzie powstała mini szwalnia, która produkuje na potrzeby regionalne. To są wszystko zresztą inicjatywy ludzi, to znaczy ludzie się z tym zaczęli zgłaszać, że można to robić w ramach K G H M-u, jak zaczęliśmy się wzajemnie pytać, w czym możemy pomóc. To są też rzeczy takie zupełnie prozaiczne, ale bardzo istotne, jak to, że grupy wolontariuszy zorganizowały się, zorganizowały telefony kontaktowe w Lubinie, w Głogowie, w Legnicy, dostarczają wszystkim tym, którzy potrzebują zakupy, załatwiają ich codzienne sprawy, muszą przebywać na kwarantannie, ewentualnie boją, boją się wychodzić, ale też prowadzimy dość istotną działalność w kontekście zaopatrzenia i pomocy w zaopatrzeniu instytucji służby zdrowia i, i wszystkich służb, środki ochrony osobistej, ale także sprzęt medyczny, również na wezwanie rządu i w porozumieniu z rządem organizujemy transporty sprzętu i wyposażenia z Chin. Służą nam w tym kontakty handlowe, które zawarliśmy już dawno temu, bo z Chinami handlujemy od dwudziestu lat, jeśli chodzi o miedź. Firma China Minmetals pomaga nam logistycznie w tej operacji. Do tej pory przyleciało pięć samolotów. Następne duże transporty, samoloty są kompletowane w Chinach, więc póki jest taka potrzeba i póki rząd podtrzymuje taką potrzebę, będziemy transporty organizować. To są, to są respiratory, maski, kombinezony, gogle, to wszystko, co jest w tej chwili potrzebne na pierwszej linii tej bitwy. I oczywiście to też, żeby była jasność, to nie jest nasza główna działalność. My jednak cały czas prowadzimy operację pod tytułem wydobycie miedzi i jej produkcja oraz srebra, więc do tego zaangażowana została część naszego zespołu i bardzo sprawnie zajęła się tym, czym nie zajmowaliśmy się wcześniej, bo nie jesteśmy specjalistami od sprzętu medycznego, ale taka jest potrzeba chwili. Te kontakty nam w tym pomogły, żeby sprawnie się do tego przygotować.
Oczywiście to też jest jedna sfera, to jest sfera tej pomocy zewnętrznej. Udostępniamy też naszą infrastrukturę na kwarantannę, nasze obiekty, hotele. Pomagamy nocować osobom, które pełnią służbę, na przykład żołnierzom WOT-u w naszych obiektach. To już jest, dostarczamy posiłki dla, dla szpitali, to są takie drobiazgi, ale wiele tych ludzkich inicjatyw jest i, i bardzo się z tej energii pozytywnej cieszę. To też potwierdza takie badanie, gdzie, które widziałem, że sześćdziesiąt Polaków, sześćdziesiąt procent Polaków mówi, że poradzimy sobie z tą sytuacją i umiemy się wzajemnie wspierać. To są bardzo dobre, pozytywne przykłady tego, tego wsparcia. Oczywiście jest też sfera bardzo duża pracy na rzecz firmy i na rzecz zwiększenia bezpieczeństwa w firmie, bo w całej grupie kapitałowej pracuje około trzydziestu tysięcy ludzi, więc dla nas jest istotne to, żeby ludzie czuli, że mogą pracować w bezpiecznych warunkach, więc po wielu tutaj staraniach i działaniach i też dobrej współpracy ze związkami zawodowymi, z dyrekcjami poszczególnych oddziałów, jesteśmy firmą, która właściwie kompleksowo mierzy temperaturę za pomocą termowizji na wszystkich dwudziestu pięciu wejściach do firmy. Zresztą to jest bardzo dobre urządzenie, bo pomaga nam też, rzeczywiście ludzie są cofani, często mają temperaturę i oczywiście nie są to osoby chore na koronawirusa, przeziębione, ale to też budzi obawy wśród współpracowników, więc to pomaga utrzymać pewną dyscyplinę wewnętrzną. Jest przemysłowe odkażanie wszystkich powierzchni, gdzie przebywają ludzie. Mówimy o łaźniach, o lampowniach, mówimy o windach, mówimy o tam, gdzie, o miejscach, gdzie ludzie przebywają w grupach. Oczywiście wszystkie standardy związane z odległościami, tam gdzie to jest możliwe. Dostępność masek też jest taka, że każdy, kto pracuje czy w hucie, czy w kopalni, może tę maskę pobrać i nią się po prostu posługiwać w, w miejscach, gdzie pracuje, czy na powierzchni, czy pod ziemią. Ten płyn biobójczy, który produkujemy, też jest powszechnie dostępny w wielu miejscach, w wielu przestrzeniach. Zresztą dajemy go też pracownikom, żeby mogli zabrać do domów, żeby po prostu najzwyczajniej w świecie tam też mogli zachować zasady, które są rekomendowane przez G I S, przez rząd. Także są te dwa obszary wsparcia i w każdym staramy się zrobić, co możemy. W tym obszarze wewnętrznym to daje nam mniej więcej to, to, to wsparcie i te działania, że wskaźnik absencji jest mniejszy niż w roku ubiegłym w tym samym czasie, czyli ludzie nie boją się przychodzić do pracy i przychodzą do pracy.